Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. To kolejny dzień mojego wyjazdu, ale dzisiaj nagrywam dla Państwa trochę później, więc dzień już jest w trakcie. Na tarasach wokół jest dużo ludzi, a ja chciałbym trochę bardziej skupić się na tym, co chcę dla Państwa powiedzieć i pozostać trochę anonimowy. Dlatego dzisiaj nagrywam z wewnątrz, chociaż okoliczności natury są piękne. Być może będą Państwo jeszcze mogli trochę ze mną ich podoświadczać następnym razem. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o y, pewnym spostrzeżeniu Berta Hellingera, które zawarł on w listach terapeutycznych. Klienci pisali do Berta Hellingera listy, on na nie odpowiadał. Te listy nie mogą być analizowane w oderwaniu od kontekstu, a ten kontekst pozostaje niejawny z uwagi na tajemnicę terapeutyczną. Natomiast w sposobie odpowiadania Berta Hellingera na pewne konteksty, które w listach były zawarte, też dostrzegamy pewną uniwersalną mądrość. I o takim zdaniu, które o tej uniwersalnej mądrości świadczy, chciałbym dzisiaj powiedzieć. Więc w kontekście związków i problemów w relacji Bert Hellinger odpisał kiedyś takimi słowy. Powiedział, że uczciwość często jest bronią i na niewiele się zdaje. Uczciwość często jest bronią i na niewiele się zdaje. Jak to różne od naszego postrzegania uczciwości, ponieważ w naszej kulturze uczciwość bardzo wysoko się ocenia. Nawet jako pewne szlachetne zachowanie. I ona również taka pozostaje. Ale w tym szczególnym przypadku Bert Hellinger powiedział o tym, że jest ona bronią. Ja zaraz go omówię trochę, trochę bliżej z tego, co o tym przypadku jest w naszej dostępności. Natomiast widzimy tutaj, że mówi on o tym, że jednak w niektórych sytuacjach posługiwanie się tylko uczciwością nie przynosi rozwiązania, nie przynosi pojednania. Rzecz dotyczy relacji między mężczyzną a kobietą i w tej relacji mężczyzna pozostaje wycofany. Nie może otworzyć się na kobietę. Jakie rozwiązanie proponuje Bert Hellinger? Bert Hellinger pisze, jeśli ty odsuwasz coś swojego od niej, I kiedy ona to toleruje i to zauważa, to później w zamian ma prawo od ciebie czegoś oczekiwać. To piękne rozwiązanie i niezwykle głębokie. Ale czemu tak zaczął Bert Hellinger? Czemu najpierw powiedział o uczciwości, która jest bronią? Pytanie też, jaką bronią w tym kontekście jest uczciwość? E, można byłoby powiedzieć, że jest bronią defensywną. Bronią, która sprawia, że my wycofujemy się w pełni, usprawiedliwiając swoje wycofanie. Ale widzimy, że jeżeli jesteśmy w jakiejś sytuacji i tylko usprawiedliwiamy jej trwanie, niewiele wnosi to w nasz rozwój. Pewna refleksja i zmiana poglądu, podejścia przynosi coś, co pcha nas do przodu. Natomiast usprawiedliwianie w ogóle. Pamiętam, że jak czytałem ten tekst nie tak dawno na tarasie, przeciął bąk, który zbierał nektar z jednego z kwiatów i pomyślałem sobie, że jeśli byłoby tak, że to zbieranie nektaru przez bąka nic nie dawałoby kwiatom, a bąk po prostu by kradł i mówiłby: taki już jestem. Uczciwie o tym mówię, otwarcie o tym mówię. Taki już jestem, kradnę wam nektar. I odfruwał gdzieś daleko. To w tej relacji owada z kwiatem nic by się nie zmieniło. Mimo tego, że on byłby uczciwy. Taki ciąg myślowy przyszedł mi do głowy wtedy. I tu jest podobnie, i w naszym życiu jest podobnie. Jeśli my uważamy, że nasza uczciwość w przyznawaniu się do pewnych rzeczy, też do naszych deficytów albo niemożności w pewnych określonych zakresach jest wystarczająca, to nie służymy rozwiązaniu. Uczciwość, nasza uczciwość, która wyraża się w słowach taki już jestem, jest pewną defensywną bronią, która raczej pomaga nam odwracać się od rozwiązania. I to chciał Bert Hellinger powiedzieć. W tym liście mówi niejako, jeśli chcesz iść dalej, to, że przyznajesz się do tego, że taki jesteś albo tak masz, otwarcie i uczciwie, nic nie zmienia. Chociaż może tobie się wydawać, że jesteś bardzo w porządku. Jeśli ty coś powstrzymujesz i coś wycofujesz i twoja partnerka, w tamtym przypadku żona tamtego mężczyzny, to dostrzega i też musi coś powstrzymać ze swojej strony, wtedy może od, od ciebie czegoś oczekiwać jako rekompensata.
A dawanie po tym powstrzymaniu jest czymś, i dokładnie to czujemy, co może ten związek zbudować na nowo albo otworzyć go po czasie na swobodniejszą wymianę. Doskonała rada, niezwykle głęboka rada. Jeśli chodzi o Berta Hellingera, to jego głęboka, duchowa, precyzyjna, e, jednoznaczna też, ale nie narzucająca się mądrość za każdym razem budzi mój ogromny zachwyt. Dlatego, drodzy Państwo, uczciwość może być bronią. Bronią, która pozwoli nam się odwrócić od rozwiązania wtedy, kiedy mówimy: tak już mam, to się już nie zmieni, taki już jestem. Ale na niewiele to się zdaje. Wejście w relację, która być może aż, aż z taką intensywnością, albo w pewien kontekst, który aż z taką intensywnością nie będzie dotykał tego, co tak bardzo powstrzymujemy albo co tak bardzo chronimy, ale będzie robił to trochę mniej. Tak jak w omawianym przypadku. Uznaję, że nie możesz mi tego dać, ale skoro ja to uznaję i poświęcam tobie część swojego życia, to mogę oczekiwać od ciebie jakiejś rekompensaty. Na tyle, na ile jesteś w stanie mi ją dać. Tak punkt po punkcie, krok po kroku można zbudować tą relację, nawet jeśli ktoś na początku bardzo jest wycofany. Uczciwość jest bronią i na niewiele się zdaje w wielu przypadkach. Można rozważyć, do tego też zachęcam, takie sytuacje, w których Państwo, mm, mówiąc uczciwie o tym, jak jest, jednocześnie chcą pozostać w miejscu, w którym Państwo są. Czujemy, jak bardzo często powstrzymuje to nasz rozwój. Bardzo Państwu dziękuję i do usłyszenia.